Dzień dobry, witajcie na kanale Interesujące Pojazdy. Rozpoczęcie wojny na Ukrainie miało ogromny wpływ na transport ciężarowy w całej Europie. Wiele firm musiało zmienić charakter swojej działalności lub też kompletnie ją zamknąć. Dziś opowiemy, jak wyglądał ten proces, co wpłynęło na tak duże uszczuplenie ruchu rosyjskich ciężarówek w Polsce i odpowiemy na pytanie, dlaczego w Europie nadal można spotykać rosyjskie ciężarówki, mimo tak wielu nałożonych sankcji. Zapraszam na materiał. Jestem też ciekaw waszego zdania. Czy uważacie, że rosyjskie ciężarówki powinny mieć możliwość wjazdu do Polski bez żadnych obostrzeń? Czy waszym zdaniem słusznie podjęto decyzję o nałożeniu takich sankcji? Zapraszam do dyskusji w sekcji komentarzy. Już wkrótce w radiu usłyszymy nasze ulubione utwory takie jak Last Christmas czy wiele innych utworów kojarzących się z tym magicznym okresem. Zanim jednak to nastąpi, jest to idealny moment na podjęcie nowego zatrudnienia. Z uwagi na to, że okres przedświąteczny to najlepszy czas na zmianę pracy. Sprawdź dostępne oferty u naszego partnera. Oferują oni między innymi system dwa na dwa dla kategorii C w Berlinie z darmowym zakwaterowaniem i zarobkami od tysiąca ośmiuset do dwóch tysięcy euro netto, a także pracę na wywrotce w Hamburgu dla kategorii C E w systemie dwa jeden. Podstawą dwa tysiące osiemset euro plus diety. Zobacz też inne oferty w różnych systemach dla kierowców C E, C lub nawet D. Odwiedź stronę partnera odcinka lub skontaktuj się telefonicznie z konsultantami Savi Personal. Adres strony, jak i numer telefonu znajdziesz na ekranie i w opisie filmu. Zapraszam. Przed wprowadzeniem sankcji unijnych ruch ciężarówek z Rosji do Polski był znacznie większy niż obecnie. Dla przykładu oraz pełnego obrazu w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym średnio miesięcznie przez polsko-rosyjską granicę przejeżdżało około siedem tysięcy pojazdów. Rosyjskie ciężarówki realizowały około osiemnaście tysięcy przejazdów miesięcznie, głównie wyjeżdżając na teren Polski od strony Białorusi. Transport dotyczył głównie towarów handlowych, w tym produktów przemysłowych, rolnych i komponentów produkcyjnych. Przejazdy często były związane z tranzytem towarów przez Polskę też do innych krajów Unii Europejskiej, poprzez wzgląd na to, gdzie leży Polska. Przed sankcjami ruch ten nie był ograniczony żadnymi szczególnymi przepisami, co też pozwalało na swobodny transport towarów pomiędzy Rosją a krajami Unii Europejskiej, w tym też Polską. Po wprowadzeniu sankcji liczba takich przejazdów drastycznie spadła, a przewozy zostały objęte ścisłymi regulacjami oraz wyjątkami. dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Rada Unii Europejskiej przyjęła jedenasty pakiet sankcji wobec Federacji Rosyjskiej. Wśród nowych przepisów znalazł się zakaz wjazdu na tereny Unii Europejskiej dla przyczep i naczep zarejestrowanych w Rosji.
Wprowadzone regulacje rozszerzają dotychczasowe ograniczenia dotyczące transportu drogowego i wprowadziły wtedy nowe zakazy. Polska wnioskowała o zaostrzenie tych sankcji, aby zwiększyć uczciwą konkurencję na rynku przewozów drogowych oraz ograniczyć aktywność rosyjskich przewoźników Unii Europejskiej i zmniejszyć przychody rosyjskiej branży transportowej, która wspiera gospodarkę agresora. Zakaz wjazdu obowiązujący od kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku został poszerzony. Obejmuje on również transport towarów na terytorium Unii Europejskiej realizowany przez rosyjskie firmy transportowe, także przy użyciu przyczep i naczep zarejestrowanych w Rosji, nawet jeśli są one ciągnięte przez pojazdy ciężarowe zarejestrowane w innych krajach. Państwa członkowskie mają jednak możliwość udzielenia wyjątkowych zezwoleń na transport towarów przy użyciu rosyjskich przyczep i naczep, jeżeli uznają go za niezbędny. Dotyczy to również sytuacji, gdy naczepy te są ciągnięte przez pojazdy zarejestrowane poza Rosją. Polska nie ustanowiła organu odpowiedzialnego za wydawanie takich zezwoleń, co też oznacza, że nie są one przyznawane. W konsekwencji pojazdy zarejestrowane w Rosji mogą przejeżdżać przez Polskę jedynie tranzytem do innych krajów Unii Europejskiej, pod warunkiem posiadania odpowiedniego zezwolenia wydanego przez te państwa członkowskie. Unijne sankcje wobec Rosji i Białorusi przewidują jednak pewne wyjątki, o których warto tutaj wspomnieć, takie jak chociażby przewozy pocztowe, humanitarne oraz specjalne zezwolenia na transport towarów nieobjętych sankcjami. Co interesujące, Niemcy oraz Litwa zaczęły wydawać dużą liczbę takich zezwoleń. W Polsce jednak Ministerstwo Infrastruktury podkreśla, że kraj nie przewiduje wprowadzenia tego rodzaju wyjątków i pozostaje jednym z nielicznych państw, których takich zezwoleń nie wydaje. Według Krajowej Administracji Skarbowej ciężarówki z rosyjskimi tablicami rejestracyjnymi wjeżdżają do Polski zarówno z ładunkiem, jak i bez niego. Jak podaje portal logistyka kropka r p kropka p l, w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na polskich granicach odprawiono dwadzieścia załadowanych i siedemdziesiąt cztery puste rosyjskie pojazdy ciężarowe. Według analizy przedstawionej na wspomnianym portalu liczba takich pojazdów pozostaje stabilna, nie wzrasta ani nie ulega zmniejszeniu. Liczba przejazdów rosyjskich ciężarówek w ostatnich miesiącach jest znacznie niższa w porównaniu z latami poprzednimi. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, tak jak wspominaliśmy, przez polsko-rosyjską granicę przejeżdżało około siedem tysięcy ciężarówek miesięcznie, a łącznie rosyjskie pojazdy realizowały około osiemnaście tysięcy przejazdów miesięcznie, głównie wjeżdżając od strony Białorusi.
Mimo że ruch ciężarówek przez Polskę utrzymuje się raczej na stałym poziomie, to wzrost odnotowano na granicy z Łotwą, ponieważ w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na Łotwę wjechało blisko półtora tysiąca pojazdów rosyjskich, co też stanowi wzrost o ponad pięćdziesiąt procent w porównaniu z wrześniem, zgodnie z danymi łotewskich organów celnych. Warto podkreślić, że większość tych pojazdów zmierzało do Kaliningradu, co jest zgodne z unijnymi sankcjami, pod warunkiem, że nie przewożą towarów objętych zakazem. Zaledwie około stu ciężarówek przekroczyło wtedy granicę na pusto. Ponad dziewięćdziesiąt procent z nich było załadowanych. Podobnie litewskie służby celne przepuszczają ciężarówki jadące z Rosji do Kaliningradu, gdyż sankcje nie ograniczyły dostępu do tej enklawy. Według danych Polskiej Straży Granicznej w pierwszych trzech kwartałach dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przez polsko-rosyjską granicę przejechało około trzydziestu tysięcy ciężarówek, a jest to blisko spadek o połowę w porównaniu z analogicznym okresem roku poprzedniego. Ciężarówki zarejestrowane w krajach Unii Europejskiej oraz Wielkiej Brytanii mają możliwość wjazdu do Kaliningradu. Z czasem Unia Europejska złagodziła restrykcje handlowe z Rosją, skracając listę towarów objętych zakazem wywozu. Nie jest oczywiście jasne, jaka ilość przewożonych towarów trafia do Rosji przez sam Kaliningrad, ponieważ jest to pewnego rodzaju furtka. Jednak to nie jedyny sposób na nielegalny przewóz towarów. Przewoźnicy często korzystają z przewozu przez Norwegię, gdzie rosyjskie statki rybackie mogą korzystać z tamtejszych portów, oraz przez Turcję, gdzie lokalne firmy wystawiają dokumenty umożliwiające obejście sankcji. Tak jak mogliście usłyszeć, sam przewóz towarów przez Unię Europejską jest znacząco utrudniony. Jednak nie jest on niemożliwy, a znaleźć na to możemy kilka alternatyw, z których korzystają przewoźnicy. Jedne mniej, drugie bardziej legalne. Faktem jest to, że ruch ciężarowy pomiędzy Rosją a Polską spadł praktycznie do zera, ale nie oznacza to, że przepływ towarów również. Zapraszam Was do zapoznania się z ofertą partnera dzisiejszego odcinka firmy Savvy Personal, a na dziś to wszystko. Do usłyszenia.